Lato wszędzie, jutro też tak będzie. Joanna Sikora, dzień dobry. Zapraszam na prognozę pogody. Mam nadzieję, że uda mi się Państwa ciepło nastroić, bo przed nami kolejne przyjemne dni. Słońcu będzie co prawda towarzyszył deszcz, ale przeważnie przelotny. Pojawi się on dzisiejszej nocy na Pomorzu oraz zachodzie kraju. W pozostałych miejscach pogodnie. Na termometrach siedemnaście osiemnaście stopni, jedynie na południu nieco chłodniej, tam trzynaście piętnaście stopni. W ciągu dnia opadów i burz możemy spodziewać się na Pomorzu. Parasolki przydadzą się także i w zachodnich częściach Polski. W pozostałych miejscach słonecznie. Słupki rtęci pokażą od dwudziestu pięciu do trzydziestu jeden stopni Celsjusza. W regionie noc upłynie nam pod bezchmurnym niebem. Jedynie na północy może pojawić się nieco więcej chmur i opady deszczu, ale potem będzie już pogodnie. Na termometrach widzimy szesnaście siedemnaście stopni. W ciągu dnia także ciepło. Termometry pokażą dwadzieścia dziewięć trzydzieści stopni Celsjusza. Po południu jednak na północy mogą przydać się parasole, bo tam może pojawić się deszcz, a także i burze. Ciśnienie rośnie. Zobaczmy, co czeka nas w ciągu najbliższych dni. W piątek w całym regionie możemy spodziewać się przelotnych opadów deszczu i burz. Na termometrach w ciągu dnia dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem stopni. W sobotę w ciągu dnia padać nie powinno. W nocy czternaście stopni Celsjusza, w ciągu dnia około dwudziestu trzech dwudziestu pięciu. W niedzielę dużo słońca, w ciągu dnia ciepło, w nocy nieco chłodniej, dziewięć jedenaście stopni. Kto spędza ten tydzień w pracy i ma mało okazji do tego, by korzystać ze słońca, nic straconego. Weekend także zapowiada się pogodnie. Warto więc zaplanować go na świeżym powietrzu i cieszyć się latem. Ja cieszę się z tego spotkania z Państwem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia wieczorem.